Cześć, z tej strony Asia. Dzisiaj chciałam Wam pokazać taki bardzo wyjątkowy album, <laughs> ponieważ jest to album, który wykonałam dla mojego pieska, który właśnie tutaj do mnie biegnie. Chyba czuję, że nagrywam ten film. O, też Was przywita łapkami. Cześć! <laughs> Jest to album pieskowy. Jest to album na zdjęcia dla mojego psiaka po prostu. Długo się wzbraniałam przed takim albumem, ale uznałam, że właściwie dlaczego nie. Także wykonałam go. A dlaczego też tak długo zwlekałam, to jest konkretny powód ku temu. A mianowicie <laughs> Sofcia. A mianowicie to, że długo nie mogłam znaleźć odpowiedniej kolekcji papierów, która by mi odpowiadała, która by była ładna i która by właśnie była taka pieskowa, że tak powiem. I w końcu w Craftvenie pojawiła się kolekcja papierów I Love My Dog z firmy Echo Park. I to jest dla mnie to jest idealna kolekcja pieskowa, z tego względu, że jest ładna, jest kolorowa, ma te różne takie pieskowe atrybuty typu łapki. To był absolutny must have, żeby właśnie takie łapki były. I tak jak mówię, od razu jak ją zobaczyłam, to wiedziałam, że będę chciała wykonać z niej album. I właśnie kupiłam kolekcję. Kupiłam też takie efemery małe. Ja już ich właściwie, już jeszcze troszkę mi ich zostało, ale nie wszystkie. Tak one wyglądają. Tutaj z tyłu są pokazane, które właśnie tutaj były w środku. Niektóre wykorzystałam, niektóre jeszcze mi tutaj pozostawały. Także tak to wygląda. Kolekcja wygląda też w taki sposób. Tutaj jest 12, było 12 papierów. Między innymi w tych papierach też były takie karty. Karty właśnie takie większe i mniejsze, które też wykorzystałam w albumie i też taki arkusz z naklejkami. Ja tego arkusza całego nie wykorzystałam, ale jak już wkleję zdjęcia, a zdjęcia tutaj się zmieszczą takie 3 na 4 cala, czyli to jest tak 7,5 na 10 cm, to jeszcze mam zamiar po prostu na te zdjęcia sobie ponaklejać. Tutaj może nie te duże psy, ale na przykład Me and My Dog, czy jakieś te łapeczki, czy jakieś te atrybuty różne. Po prostu ponaklejam jeszcze na zdjęcia. Te naklejki są fajne, bo one są takie matowe, one nie są świecące, one są bardzo przyjemne w dotyku, takie wręcz bym powiedziała aksamitne i są matowe, co też daje nam fajny efekt w albumie. I raz, że to są naklejki, tak, czyli możemy je sobie nakleić właśnie na zdjęcie, czy w jakimś innym miejscu albumów, a dwa, że ja z tych naklejek robiłam też po prostu takie, powiedzmy, die-cutsy, czyli elementy ozdobne do tego albumu, bo też czasami po prostu chciałam to sobie podnieść troszeczkę wyżej. Także tak wygląda kolekcja I Love My Dog. Ja ją kupowałam w Craftvenie. Myślę, że jeżeli nie jest dostępna teraz w tym momencie w Craftvenie, to spokojnie można poprosić o jej ściągnięcie. Jest też na pewno wersja I Love My Cat. Ja jestem Crazy Dog Lady, także <laughs> ja oczywiście musiałam mieć tą wersję dla piesków. I już Wam pokazuję, jak wygląda album. Długo się zastanawiałam, czy go pokazywać, bo jakby w środku niektóre rzeczy czekały na zasłonięcie przez zdjęcia. Natomiast uznałam, że Wam pokażę, ale jednak mój tutaj zmysł perfekcjonisty nie pozwolił mi na to <laughs> i musiałam troszeczkę ten album po prostu zmienić, dokleić coś, zrobić tak, żeby po prostu było wszystko już zrobione na tip-top. Tak jak mówiłam, w tym albumie znajdują się zdjęcia mojego pieska. Na razie jeszcze tutaj żadnych zdjęć w środku nie ma, dlatego że też nie chcę ich wklejać tak wszystkich naraz, tylko po prostu wybierać te zdjęcia, które będą tutaj mi najbardziej odpowiadały, które najbardziej będą mi się podobały. Ta kolekcja, słuchajcie, dlaczego ona mi też się podoba i dlaczego też mi wpadła w oko? Ten album jest inny niż wszystkie, tutaj, niż wszystkie moje, może tak. Tutaj jest dużo takich grafikowych obrazków, tak? To nie są akwarele, to nie są jakieś takie delikatne wzory, to są po prostu zwykłe grafiki, natomiast te grafiki są bardzo ładne i to też trzeba tutaj przyznać, że to nie są jakieś takie grafiki, które niekoniecznie gdzieś tam ładnie wyglądają, tylko one naprawdę są ładne. I też to, co chyba charakteryzuje Echo Park i to są właśnie te wzory takie, gdzie tutaj nie mamy jakiegoś jednego elementu gdzieś z boku, tak? Każdy arkusz to jest po prostu powtarzający się wzór, tak? To tutaj mamy te pieski, to one są na całym arkuszu. Czy napisy też się pojawiają na całym arkuszu. I też, tak jak tutaj widać od razu na pierwszy rzut oka, jest dużo bieli. I to też powiem Wam, że właśnie dodaje takiego fajnego charakteru w tym albumie, właśnie, że tej bieli jest dużo, bo tak naprawdę popatrzcie, ile tutaj jest 5 arkuszy właściwie ma coś białego na sobie. Ma białe tło i to też jest fajne. Ja ostatnio się bawię bardziej w takie te okładki, gdzie mamy ten jeden element taki na środku główny, a wokół tego buduję jakąś jeszcze ewentualnie kompozycję. Natomiast tutaj uznałam, że to jest jednak taki album, który wolę, żeby po prostu był cały oklejony papierem. Też tutaj popodkładałam troszeczkę kolorów papieru, bo też to, co warto od razu powiedzieć, to to, że ten album nie jest jakby jednolity pod względem papieru. Tutaj będą różne kolory papieru w środku. Dobra, no to zaczynamy oglądanie, bo już się rozgadałam bardzo, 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 bardzo mocno. Tak jak mówię, jest oklejony papierem. Tutaj z przodu mamy shaker i teraz tak, w tym shakerze oczywiście mam różne elementy typu cekiny, mikrokulki i tak dalej, ale też tak jak widzicie wrzuciłam, to jest z papieru wycięte, te podobizny. Tutaj za pieseczka mi coś powlatywało troszeczkę.
Dobra, już nie będę tak mocno, ale widzicie, na przykład napis papi, czy ta łapeczka tutaj. To są właśnie naklejki. Ja te naklejki nakleiłam na papier bazowy i wycięłam i one mi służą jako po prostu shaker. Natomiast wrzuciłam troszeczkę dużo tych rzeczy do środka, więc one troszeczkę tutaj się poblokowały za pieskiem, ale o, delikatnie pieska podniosłam. Kosteczka, to jakieś łapeczki. Fajnie mi się wydaje, że to wygląda, że fajnie to jeszcze urozmaica cały ten shaker, natomiast tło dałam bardzo takie stonowane z tego względu, żeby po prostu ten cały shaker jakby tego za bardzo nie przytłoczył, bo jeżeli tutaj by było jakieś kolorowe znowu tło, to to by tak dobrze nie wyglądało. Tutaj też ten piesek, tutaj to jest naklejka, naklejona na papier bazowy, wycięte i podniesione delikatnie na piankach 3D. Napis papi, chociaż mój piesek to już nie jest papi, ale dla mnie zawsze będziesz takim szczeniaczkiem <laughs> słodkim. I długo myślałam, jaki tutaj dać napis, ale uznałam, że Dog's Life jest fajnym napisem, no bo tak naprawdę tutaj w tym albumie będzie pokazane życie mojego pieska. Tutaj na grzbiecie też no, uznałam, że to jest po prostu idealne miejsce na tą naklejkę, też oczywiście podklejona, też jest na piankach 3D, na taśmie 3D właściwie i no to jest taki kotylion, to chyba się nazywa The Very Best Puppy, czyli taka nagroda. No, wygląda moim zdaniem to po prostu aż się prosiło, żeby tutaj to dać. I z tyłu tutaj tylko dałam jeszcze takie, bo oczywiście nie będę tutaj dawała swojej pieczątki, nic, no bo to jest album dla mnie, więc tutaj dałam jeszcze taką naklejeczkę, też wydaje mi się, że fajnie tutaj wygląda. Dobra, i zaglądamy do środka. Tutaj z tych dużego papieru, czy z papieru z tymi dużymi kartami, wycięłam tutaj tą kartę i zrobiłam z niej kieszonkę. Nie ma tutaj skrzydełek, ona po prostu jest tutaj przyklejona z czterech stron i mam dwie karty. Jedna mata jest po prostu czysta, a druga, tak jak widzicie, to już Wam pokażę. Mamy tutaj papier kraftowy użyty, ale mamy też użyte dwa kolory i one się mieszają. Widzicie, jedna strona jest niebieska, granatowa, niebieska, granatowa i też tutaj jak robiłam te wszystkie klapki, flapki, to też tutaj one będą właśnie albo niebieskie, albo granatowe. Dlaczego? Kupiłam taki papier, bo wiedziałam już pod tą kolekcję, tak jak patrzyłam na kolorystykę, to wiedziałam, że chcę tutaj wykorzystać tą kolorystykę i widzicie, mamy niebieski, mamy granatowy, nie wiedziałam, na co się zdecydować. Zamówiłam trochę więcej tego papieru. I jeszcze w ogóle, jeszcze trzeci też odcień, ale zdecydowałam się, że albo będzie ten, albo ten. I długo o tym myślałam i uznałam, że właściwie dlaczego tego nie połączyć, skoro to jest taki wesoły album dla psa, bo tak naprawdę taki album też można by było wręczyć dziecku, tak? I też można by tutaj zdjęcia dzieci jakieś dać, jakiegoś takiego, które bardzo lubi pieski. Ale że to jest taki właśnie wesoły psi album dla psa, który w ogóle mój pies jest w ogóle przewesoły. Także uznałam, że takie połączenie będzie bardzo fajne i no i myślę, że jeszcze niejednokrotnie wykorzystam.
w albumie, bo takie połączenie też fajnie wygląda. Tutaj będzie też taka tasiemka rypsowa, właśnie niebiesko-granatowa, czy taka niebiesko-kobaltowa, właściwie będzie się przewijała w całym albumie, bo tak naprawdę w tym albumie, słuchajcie, ja wykorzystałam no, papiery bazowe, wiadomo, tekturę, klej i tak dalej, ale tutaj nie ma żadnych dodatków innych, oprócz tego, że są magnesy, jest tasiemka rypsowa, troszeczkę sznurka i właściwie kolekcja. I z tej kolekcji naprawdę można zrobić fajny album. Tak naprawdę już nie dodając tutaj nic innego. Pierwsza strona. Mam tutaj panel zamykany na magnesy oczywiście. I on jest na tasiemkę rypsową. To jest taki patent, który ja już bardzo długo stosuję w swoich albumach i bardzo go też lubię. I teraz tak, tutaj mam miejsce na zdjęcia. Nie przykleiłam mat, bo tak jak mówię, to jest album dla mnie, więc ja sobie tutaj te zdjęcia poprzyklejam. I tutaj mamy dwa miejsca na zdjęcie. Tutaj gdzieś miałam, słuchajcie, mam taką matę, już Wam pokazuję. To jest mata właśnie przycięta 3x4, także tutaj spokojnie wejdzie zdjęcie i tutaj, i tutaj. Także tutaj też oczywiście te zdjęcia można przykleić. Można by się pokusić także o przyklejenie tutaj zdjęć. Czemu nie? Zobaczę, może jeżeli mi tutaj będę chciała właśnie, żeby tego miejsca na zdjęcia było więcej, to może i tutaj to przykleję. W każdym razie na razie to wygląda w taki sposób. Druga strona są takie dwie kieszonki. I teraz tak, tutaj w tej kieszonce mamy tutaj kartę z takimi kostkami, natomiast z drugiej strony mamy miejsce na zdjęcie. Zdjęcie właśnie takie 7,5 na 10, czyli 3 na 4, tak to będzie wyglądało. I tutaj właśnie obudziła się ta moja nuta perfekcjonizmu i tutaj ta mata nie była oklejona. Ona jest oklejona tylko w połowie, bo tutaj mamy w środku zaklejony, tutaj tam wstążeczkę trzeba było jakoś zamaskować. I normalnie to by było zamaskowane zdjęciem, tak, w taki sposób, ale że nie mogłam sobie tego podarować, żeby tak wyglądało, to przykleiłam to. Ale oczywiście nic mi tutaj nie ogranicza i mogę sobie to zdjęcie troszeczkę przyciąć i zrobić je mniejsze. I tutaj po prostu tak, żeby ten papier też było widać. Także ja najprawdopodobniej przytnę i tutaj z wysokości, i z długości, tak żeby ten papier jednak było widać, żeby też to fajnie wyglądało. Także tutaj się zmieści. Tak patrzyłam w całym albumie, to tak około 55 zdjęć powinno się zmieścić, nawet więcej, bo mamy też kieszonki, więc możemy tutaj później to uzupełnić. Tutaj właśnie tę kartę chciałam wykorzystać w taki sposób, żeby była też klapką, żeby też te karty w jakiś sposób wykorzystać. To jest chyba jedyna karta, która jest pionowa z tych dużych, bo one wszystkie są, słuchajcie, poziome, a że tutaj one mają szerokości 6 cali i tutaj mam też 6 cali tą stronę, bo te strony mają 6 i 1 ósma na 8 i 1 ósma cala. Tutaj ciężko by było mi to wpasować, tak? Tutaj na tych okładkach świetnie to się sprawdza, natomiast już w środku albumu niespecjalnie, dlatego od razu, jak to zobaczyłam, to wykorzystałam właśnie jako klapkę. Tutaj oczywiście też można by było zdjęcia wkleić. No i tutaj mamy maty. Jedna mata jest duża, właśnie z tych kart. I tutaj spokojnie możemy wkleić dwa zdjęcia, tak obok siebie. W taki sposób. I mamy też tutaj taką kartę, taką matę z tą kartą. Tutaj mamy też taką troszeczkę wydłużoną tą matę z napisem You and Me, czyli ja i mój piech. I tutaj mamy też taką, o taki po prostu element ozdobny, no wiadomo, tą przedłużona mata, więc musiałam troszeczkę ją tutaj wydłużyć, coś dodać. I tutaj mamy kółeczko, no tutaj już nic nie zaklejałam, bo tak naprawdę to samo w sobie już też wygląda dobrze, ale wiadomo, tutaj przykleimy zdjęcie. Tego nie będzie tutaj widać, no bo to one mają taki sam kolor. Ale przykleimy zdjęcie, po prostu zostanie nam chwytadełko. I na te chwytadełko też przykleiłam naklejeczkę, łapeczkę. Także te naklejki, powiem Wam, że zawsze się wzbraniałam przed naklejkami w albumach, no ale już tutaj to było w kicie, bo to było już jakby w tym zestawie papierów, już to było dołączone, więc no musiałam to jakoś wykorzystać. A okazało się, że przez to, że właśnie są matowe, to super to wygląda właśnie w całym albumie, ale też fajne, można zrobić z tego elementy ozdobne. Na tej stronie tutaj mamy znowu taki panel przytrzymujący z magnesem. I tutaj mamy wodospad, ale ten wodospad jest taki nieregularny, bo tutaj mamy oczywiście to wszystko na magnesy. No bo on tutaj taki jest rozmieszczony po całej stronie. Tutaj nawet powiem Wam, że można by było zdjęcie też wkleić. I tutaj na jednej też musiałam właśnie zakryć magnes, dlatego też tutaj jest karta, ale wydaje mi się, że też to będzie fajnie wyglądało, że mamy zdjęcia, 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 a tutaj z jednej strony mamy kartę z takim napisem, który oczywiście jest czystą prawdą. No, posiadanie pieska i kosztuje, i też piesek brudzi, ale za to nasze serduszka są pełne dzięki temu, pełne miłości. Kolejna strona, zaczęło nam słonko trochę świecić, ale mam nadzieję, że nie przeszkadza Wam to w odbiorze albumu. Kolejna strona to jest strona z tutorialu Agnieszki Adamiuk i znowu Wam tutaj dam link do tego, bo jestem po prostu zachwycona tym pop-upem i wiem, że będę go wykorzystywała jeszcze nie raz. No i ciągniemy. Tutaj też oczywiście mamy sentencję. Tam jest mój dom, gdzie jest mój pies. O, dobra, teraz powinno być lepiej. No i oczywiście tak to wygląda. Tutaj musiałam dać dodatkowe magnesy, więc też tutaj są takie elementy poprzyklejane. Właśnie z tego względu i tak samo tutaj. Ale jak tutaj przykleimy później zdjęcia, to tutaj delikatnie można, no troszkę będzie widać, więc pewnie poprzecinam troszkę te zdjęcia, żeby było też ten papier widać. Normalnie gdybym Wam nie pokazywała, tylko pokazywała ze zdjęciami, to tego bym nie robiła, tylko po prostu przykleiła zdjęcia i się tym nie przejmowała, no ale chciałam, żeby też ten film jakby był przyjemny w odbiorze.
Tutaj mamy dwie kieszonki. One specjalnie są małe z tego względu, że wiedziałam, że to będą małe zdjęcia. Także mamy po prostu taką matę dwustronną i tutaj takiego taga. On jest właśnie z tych efemer. Ja tutaj nic nie robiłam, tylko po prostu tutaj dołączyłam sznureczek. Sznureczek jest tutaj też na końcu, troszeczkę dałam kleju. Tego nie widać, ale on też się nie snuje, bo on normalnie się tutaj by rozwarstwiał. Co też jest fajne, bo można to sobie wyczesać i zrobić taki fajny właśnie zakończenie taga, ale ja tutaj wolałam, żeby on po prostu, to były dwa sznureczki, dlatego zakończyłam delikatnie klejem, a tego absolutnie nie widać. Dobra, i teraz tak, kolejne dwa zdjęcia. Tutaj mamy oklejoną jedną matę, także tutaj będzie zdjęcie z drugiej strony, ewentualnie jakieś mniejsze zdjęcie tutaj, czemu nie? I tutaj kolejna ta sama historia, czyli tutaj jest chwytadełko i tutaj też później dodamy zdjęcie, to też tego nie będzie widać. Na tej stronie mamy wodospad automatyczny, dynamiczny, jakkolwiek go tutaj nazwać. Po prostu ciągniemy. Tutaj też dodałam taką jeszcze miskę i to też są właśnie naklejki, też naklejone na papier bazowy i wycięte. Napis Love You. I tak on wygląda, taki standardowy. Tutaj mamy takie, to był element, słuchajcie, nie wiem, czy widać, widać. To jest taki element właśnie z tych efemer. Akurat tak się zdarzyło i uznałam, że no to jest, jeżeli coś takiego jest, to idealnie można wykorzystać właśnie w wodospadzie. I ostatnia strona, tutaj mamy kieszonkę z boku. W kieszonce znowu dałam taką dużą kartę, znowu dwa zdjęcia tutaj się zmieszczą. No i tutaj też czysta prawda, najpierw nam kradną serca, a później łóżka. Ja akurat jestem, bo wiecie, mówi się, że są dwa typy właścicieli. Są osoby, właściciele, których psy śpią w łóżku i są osoby, a druga część właścicieli to jest taka, która się do tego po prostu nie przyznaje. No, także mój pies śpi w łóżku i nie ma z tym żadnego problemu. Tutaj też jest taka mata, którą oczywiście tutaj zakleimy i też będzie fajne chwytadełko z naklejką. I teraz tak, tutaj mamy belly band, ale z ogranicznikiem, żeby nam tutaj to nie wypadało. I tutaj też z drugiej strony oczywiście zdjęcie. Tu wykorzystałam naklejkę jako właśnie chwytadełko. Tutaj coś mi się klei. No i oczywiście pieski też dodają koloru. No mój pies dodaje bardzo dużo radości. Bardzo, bardzo. Dobra. I to jest klapeczka jeszcze, żeby było ciekawie. Tutaj możemy dać zdjęcie. I mamy kieszonkę. W kieszonce mamy zwykłą taką matę. Oczywiście tutaj tych mat można pododawać więcej, tak samo jak na okładkach. Tutaj znowu taka mata z chwytadełkiem Z naklejki. No i taki tutaj elemencik dałam po prostu jako takie urozmaicenie, jako taki tag właściwie. I to oczywiście też jest na magnes. I ostatnia strona, czyli okładka tylnia. Znowu tutaj mam ten element z dużych kart. I tutaj mamy znowu, karta jest jedna taka zwykła, a druga karta jest tutaj z tym chwytadełkiem z wstążeczki rypsowej. No i oczywiście tutaj można dać tych kart, będzie można dać więcej, bo tutaj nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sobie tutaj jeszcze podokładać, a może dołożyć jakąś jedną dużą też z jakimiś elementami. To już będę, słuchajcie, robić w trakcie tego, jak będę uzupełniać ten album, a na pewno będę uzupełniać i na pewno tutaj będą jakieś takie wyjątkowe zdjęcia mojego psiaka, moje, tak, no bo pewnie będą tutaj nasze wspólne zdjęcia, czy zdjęcia mojej siostrzenicy i mojego siostrzeńca. No i tak jak mówiłam, też na pewno będę jeszcze tutaj uzupełniać tymi naklejkami, bo jeszcze ich mi sporo zostało, więc fajnie będzie je wykorzystać. Tutaj czy tą smycz, chociaż ja smycz automatycznie nie używam, bo smycz automatyczna nie jest w ogóle dobrym wynalazkiem dla psów. Ale tutaj widzicie, jakie są różne inne fajne rzeczy, także będziemy to wszystko wykorzystywać jeszcze na zdjęciach. Te łapeczki są też cudne, więc pewnie będziemy dawać, czy na przykład tutaj ta chmurka też po prostu tutaj idealnie, ten dymek właściwie, tak? Czy jak to się mówi? Dymek chyba, tak? Dymek. Tutaj, żeby to też właśnie dołożyć do albumu. Czy też tutaj te napisy też są bardzo fajne, tutaj właściwie tylko ten jeden Love You wykorzystałam, więc też pewnie wykorzystam do albumu. To jest o mnie oczywiście, więc tutaj zdjęcie jakieś moje muszę <laughs> chyba wkleić. Tak, ale na przykład też tutaj coś jest o przyjaciołach, także też akurat mam takie zdjęcie, gdzie moja psinka się bawi ze swoją najlepszą koleżanką, no bo psy też mają swoje przyjaźnie. Dobra, rozgadałam się strasznie w tym odcinku, ale naprawdę ten album dla mnie to był taki kolejny, zaraz po tym chyba, właściwie takie dwa zrobiłam ostatnio albumy, to jeden album też Wam tutaj podlinkuję. Jeden album to był ten podróżniczy taki dość spory, z kolekcji Beautiful Journey i też ten album, który był wcześniej z Mintajów, z Happy Place chyba? Nie jestem pewna, a w każdym razie podlinkuję Wam też tutaj, to były takie dwa albumy, które właśnie ich zrobienie przyniosło mi mnóstwo satysfakcji. A to jest taki trzeci album, który po prostu po zrobieniu go cały czas go biorę i przeglądam, oglądam i nie mogę się doczekać, kiedy go uzupełnię zdjęciami, bo na pewno będzie super. Ja już się z Wami żegnam, dziękuję Wam pięknie za uwagę. Mam nadzieję, że ten album Wam się podobał, że trochę też Wam przybliżyłam tę kolekcję Echo Parku.
Wzbraniałam się przed tymi kolekcjami, natomiast powiem Wam, że bardzo fajnie się pracowało, chociaż należy uważać, bo ta kolekcja jest troszeczkę cieńsza. Nie wiem, jaką ma gramaturę, bo tutaj nigdzie nie jest napisane. A też chyba na arkuszach nie jest napisane, ale to nie jest na pewno 250. Myślę, że to jest coś około 180. No niestety tutaj nigdzie nie ma napisane. Wiem jedynie, że jest wyprodukowane w Ameryce, Echo Park. Kolekcja z 2019 roku. I tyle. Dobra. To jest chyba jedyny arkusz, który po prostu mi został. Reszta arkuszy już jest dawno pocięta. Dobrze, w takim razie ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Jeżeli Wam ten film się podobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie. Sofinka Was prosi, żebyście zasubskrybowali kanał. I wpadajcie na moją grupę Scrapuj, co ja narobiłam. Jeżeli coś Was zainspiruje w tym albumie, coś wykorzystacie, macie jakieś pytania, to piszcie na grupie, dodawajcie posty. Bardzo chętnie to wszystko poczytam i z Wami tam porozmawiam. Także dziękuję Wam pięknie. My z Sofinką żegnamy. Pa, pa!